Cześć wszystkich, witam Was na moim kanale i mojej ślicznej żony Ranczo, Nowoczesna Stodoła, dom nie wiadomo za ile, ale tu jest różna tematyka, troszkę jest budowa, troszkę spawanie, ale może ktoś coś znajdzie dla siebie, dlatego warto oglądać i pamiętajcie, żeby łapkę w górę i subskrypcję. A dzisiaj mam fajny, znowu tak wpadł przez przypadek, fajny projekt balkonu francuskiego. Już Wam wytłumaczę, jak on będzie wstępnie wyglądał, a potem natnę szybko materiał i zaczniemy go składać. Postaram się, żeby ten filmik z 8 minut, tylko składanie, spawanie, obróbka i do lakierni i do widzenia. Miłego oglądania. No to mam materiał już przygotowany. No moi drodzy, tak, tutaj jest dolna i górna część. To jest profil zamknięty 40 na 10 i to będzie pochwyt tu u góry, czy balustrada. A tutaj, moi drodzy, to będzie właśnie taka balkon francuski 2,40 długi i w środku będą takie rureczki FI 12. Tych rureczek tam będzie ponad chyba 27, jak się nie mylę. No, jestem bardzo ciekawy, jak to wyjdzie. Szybkie spawanie i co? Do lakierni, dwukrotne malowanie. Ok, biorę się za pracę, nacinam i pokazuję już jak. Mam już elementy wszystkie przygotowane do spawania. Zaczynam pierwsze właśnie tutaj górną i dolną poręcz. A pamiętajcie, już mówiłem w poprzednich filmikach, pamiętajcie, że każdy profil ma swoje łączenie, załamanie, gdzie jest połączony. Starajcie się, żeby dopasować tak elementy, żeby tego załamania nie było widoczne. Ja mam to akurat zrobione to z zewnętrznej strony. Przyjdzie farba, bo tu ten balkon francuski od strony wewnętrznej, gdzie będzie okno. Ktoś podejdzie, nic nie będzie widać. Ładnie już wstępnie je, tak jak widzicie, prysnę tutaj ten sispawem, żeby nie zostało odpryski, ale już zrobiłem pączkowanie tego, przygotowałem już do malowania. Dobra, zaczynam spawać tą górną i dolną część, a potem biorę się za wstawianie tych rureczek FI 12 do środka. Już nabierze pewnie jakiegoś ładnego kształtu.
Najpierw tą stronę robię punktowo, dopiero leciutko przeszlifuję, obrócę i docelowo będę spawał z drugiej strony, potem znowu obrócę i spawanie z spawem delikatnie, żeby nie było odprysku. Pamiętajcie, że każdy ruch musi być idealnie dopracowany, dlatego warto użyć pilniczka i tu sobie ładnie te rogi wyszlifować. Tak samo, moi kochani, tutaj to wszystko jeszcze tutaj dopracuję, zeszlifuję, żeby mieć tą ciągłość linii. Po malowaniu to będzie super wyglądać. Jak widzicie, pacjent przygotowany już do operacji. Muszę dokupić trochę ścisków, bo mało ścisków mam. A tu mam już, jak widzicie, natrasowane. Ten profil jest 40 na 10 i teraz już mam środek. To będzie środek jest po półtora centymetra, tak wychodzi. Dobra. Na razie to wygląda jak drabinka taka szkolna, żeby się po niej wdrapywać, ale efekt będzie, już coś tak czuję, że będzie super efekt tej industrialnej balkonu francuskiego, jak dojdzie czarny kolor. Jutro rano jadę z tym do lakierni. Zobaczycie efekt. Już się nie mogę doczekać. Spawam. Jest. <laughs> Udało się. No, wygląda, już jest. Jeszcze troszkę muszę ją dopieścić i jedzie do malarni, ale super wyszło. No, jestem szczęśliwy. No, nie spodziewałem się, myślałem, że to będzie wyglądać jak szkolna drabinka, ale ma swój urok. Będzie industrialny. Obracam już kamerkę i Wam pokazuję. A super wygląda. Jak ładnie przecina się. Tu już mam poobrabiane. Spawy punktowo tylko. To jest. Ale solidne to jest wszystko.
Jak Wam się podoba, to dajcie łapkę w górę i skomentujcie to. O, poproszę właśnie kolegę, bo to jedzie do Oslo i poproszę kolegę, żeby zrobił może zdjęcie albo jakiś nagrał filmik. Dobra, do lakierni. Do lakierni i już pokazuję Wam, jak to wróci polakierowane. Balkon francuski pojechał troszkę wcześniej, nie zdążyłem już nagrać Wam i opowiedzieć co i jak. Wyszło świetnie, jestem bardzo zadowolony. Kurier miał być w czwartek, przyjechał w środę i tak na wariata szybko spakowaliśmy. Za chwilkę wrzucę Wam tylko takie z innej perspektywy kamery, trochę jak shorty, jak ta balustrada wygląda, ale już tutaj u mnie już <laughs> kolejne rzeczy się dzieją. Nie nudzę się, troszkę mało czasu, żeby kontynuować budowę, ale jeśli filmik Wam się podobał, to jeszcze raz poproszę łapkę w górę i subskrypcję, coś zawsze będę dodawał, może coś znajdzie, coś ciekawego dla siebie. Okej, do zobaczenia w następnym odcinku.